Niedobrze.
Widocznie nie rozwiązali jeszcze wszystkich problemów.
<laughs> Ojejku.
O, jest, już włącza pełny ciąg, to zaraz będziemy startować. Chwilę go rozgrzeję. Trzęsieniem? Nie. Dobrze, lecimy. Leci. Hm.
Nie proszę cię. Nie mi się czuło.
Już miałem tacie pokazać.
Obym doleciała.
Jak się rozbijemy, to będą dowody. Przestępstwa.
Nie, będzie dobrze.
O, o, o. No co nie, nie, nie.
O. Ojej.
Wygląda na to, że będzie dobrze, a? I co, ktoś się nie boi?
Przestań, dobrze. Nie wiem.
<laughs> Coś stuknęło. <laughs> Podwozie, spokojnie.
O Jezu, jak wysoko już jesteśmy. Matko Boska.
O, lekko pada. O, proszę bardzo. Pokaż rodzicom, że się nie boisz. Boisz się. <laughs> Popatrz. O morze, popatrz jak pięknie.
Nie.
<laughs> Zerknij, zerknij.